Witam na filmie omawiającym gramatykę do lekcji 51. Będziemy na nim omawiać przysłówki częstotliwości. Adverbs of frequency. Pamiętamy z poprzedniej lekcji, że present simple opisuje czynności, które się powtarzają. Przysłówki częstotliwości, jak sama nazwa mówi, służą nam doprecyzowaniu, z jaką częstotliwością dana czynność jest wykonywana. I tak od najczęstszej do najrzadszej poznaliśmy dzisiaj always, zawsze, often, często, można też wymówić bardziej miękko, often, usually, zazwyczaj, sometimes, czasami, never, nigdy. Gdy poznajemy przysłówki częstotliwości, istotne jest ich umiejscowienie w zdaniu. Te słówka pojawiają się przed czasownikiem głównym, orzeczeniem, zawsze tam. Owszem, czasami dla korzyści retorycznych mogą pojawić się na przykład na początku zdania. Wspominam o tym tylko dlatego, że możecie się spotkać z przykładami właśnie takich zdań. Jeden z moich nauczycieli wspominał, że uczymy się zasad gramatycznych w języku angielskim po to, by później dowiedzieć się, kiedy i jak możemy je łamać. Natomiast dzisiaj skupimy się na wyćwiczeniu tej zasady. Przysłówki częstotliwości pojawiają się przed czasownikiem głównym, tak jak na przykładach. I always do the shopping at the weekend. My daughter never does homework on Fridays. My children usually have breakfast before they go to school. Tom sometimes cooks fish on Fridays. Jim often cleans his desk. Chyba że jest to czasownik być. Wtedy wstawiamy przysłówki częstotliwości po tym czasowniku. You're always late. My daughter is never happy. My children are usually at home before 3 p.m. Tom's room is sometimes untidy. They are often busy. To jest ważne, by wyćwiczyć od razu te mechanizmy. Anglicy, jak już wiemy, przywiązują znacznie większą wagę do kolejności i umiejscowienia słów w zdaniu niż Polacy. My możemy powiedzieć: ty zawsze jesteś spóźniony. Forma ty jesteś zawsze spóźniony też nie kłuje w ucho. W języku angielskim tylko you're always late jest dopuszczalne. Przenieście się teraz na platformę engbook.pl i wykonajcie ćwiczenia, pracujcie ze słownictwem i wydrukujcie dodatkowe materiały. Możecie też odtworzyć playlistę z ćwiczeniami YouTube. Dajcie też nam suba, to zawsze pomaga. I to już jest koniec tej lekcji. Well done! Dobra robota!